Dzień dobry w niedzielę. Podobno odwołany Grzegorz Wierzchowski, łódzki kurator oświaty, za swoje haniebne słowa odnośnie mniejszości seksualnych. Ludzi L G B T nazwał wirusem, nazwał ideologią. Tak, wczoraj wystąpiłem do ministra Piontkowskiego i premiera Morawieckiego, aby go natychmiast odwołać. Nie ma miejsca w szkole, nie ma miejsca w polskiej szkole na to, aby osoby, które ją nadzorują, w taki sposób wypowiadały się o innych ludziach. Szkoła powinna być otwarta, wolna, tolerancyjna, powinna uczyć współpracy, powinna łączyć, a nie dzielić. I chcę Wam dzisiaj powiedzieć bardzo wyraźnie, jeżeli jeszcze kiedykolwiek w Łodzi, w województwie łódzkim, w Polsce pojawi się taki szkodnik polskiej szkoły, polskiego życia publicznego, zawsze będę reagował, zawsze będę mówił głośno, że nie ma miejsca w życiu publicznym na tego typu osoby, tego typu słowa. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej niedzieli.